Jak nie lubisz siebie, to źle siebie traktujesz. Jak nie lubisz siebie, to wrzucasz w siebie śmieci, jedz- śmieciowe jedzenie, nie śpisz po nocach, oglądasz byle co, oglądasz bezsensowne rolki, które pobudzają twoje emocje, jesteś rozlazły, grasz gry, w których tylko wygrywasz, ale w życiu rzeczywistym nie wygrywasz, nie robisz nic, co zbliża cię do twoich celów, marnotrawisz czas, pobudzasz swoje emocje, dopaminkę, żyjesz tylko po to, żeby jeść, wydalać i zabawiać się. Ciągle się zabawiać, ciągle zabawiać. Życie to jest wieczna gra, bodźce, no ale czy tak się da? Dobrze wiesz, że przychodzi szybko znudzenie takim życiem. Jestem Radek Budnicki i witam Cię w podcaście Lepiej Teraz, który tworzę dla kreatywnych ludzi z pasją. Krążę zupełnie na oślep po tym lesie. Jestem w Puszczy Knyszyńskiej i tak sobie myślę, że kiedyś w młodości miałem to na wyciągnięcie ręki. Te lasy, byłem harcerzem, jeździliśmy na obozy, biwaki, ale nigdy nie doceniałem tego. To jest chyba kwestia <laughs> chyba starzenia się. Kolega kiedyś mi zadał pytanie: Radek, czy ty nie lubisz ludzi? <laughs> Ja lubię ludzi, bardzo lubię ludzi, dlatego spotykam się z nimi rzadko, bo te spotkania celebruję, autentycznie celebruję. Jeżeli ktoś się ze mną spotka, to rzeczywiście go słucham, rzeczywiście chcę go poznać, a wcześniej tego nie było. Wcześniej patrzyłem na zegarek, na telefon, a teraz większość czasu spędzam z moim psem. Są takie różnego rodzaju quotes, prawda, w internecie z jakimś znanym aktorem, z psem, który mówi, że życie samotne z psem jest niebezpieczne, bo można tak pokochać to, że nie będzie się chciało więcej przebywać z ludźmi. I całkowicie się z nimi zgadzam. Psy się świetnie z nami komunikują, mają niesamowite połączenie. Mój pies nie jest psem, który się łasi, który cały czas szuka mojej atencji. Jest bardziej jak kot. Ci, co mają husky, wiedzą, o czym mówię. Więc to nie dlatego, że lubię mojego psa, dlatego, że on jest taki, że robi wszystko, co ja chcę, prawda? Ludzie tacy nie są. Nie, moi drodzy, on nie robi tego, co ja chcę. I to mi się w nim podoba. Podoba mi się w nim, że jest delikatny, że jest wrażliwy, że jest kochany, że jest odważny, że jest śmieszny często, zabawny, jest ciągle ciekawy świata. Wszystko dla niego jest ciekawe. Lubię na niego patrzeć, bo patrzenie na niego dla mnie jest jak terapia. Podoba mi się to, że całymi dniami do mnie nie przychodzi, śpi w drugim pokoju, a raz na jakiś czas, kiedy widzi, że coś ze mną jest nie tak, psychicznie jak z każdym człowiekiem, są wzloty i upadki, dołki, to do mnie przychodzi i mimo tego, że nie lubi spać pod ciepłą kołdrą, to kładzie się obok, na wierzchu, bo jest husky, gorąco mu, I leży, przytula się, daje się głaskać, bo wie, że ja tego potrzebuję. Ale potem potrafi przez tydzień nie przychodzić, śpi sam oddzielnie w drugim pokoju i tego nie robi. Nie dlatego, że się na mnie obraził, on po prostu lubi tak sam spać. Nie przyzwyczajam go do tego spania ze mną. Ale podoba mi się, że on znajduje taki moment i wyczuwa, kiedy ja potrzebuję tej bliskości jego. Podoba mi się to, że do dziś, słuchajcie, nie znudziło mi się to wstawanie o piątej rano, o szóstej i wychodzenie z nim. Uważam to za jedną z najwspanialszych rzeczy, jaką można mieć w życiu. Jedyne, co mi przeszkadza, to ludzie z agresywnymi psami, puszczonymi bez smyczy i ludzie, którzy nie lubią zwierząt. No niestety często są to starsi ludzie, którzy mają takie wychowanie. Pies powinien być na łańcuchu, a szczeniaki, prawda, w worku na dnie jeziora. Ale generalnie lubię ludzi, lubię rozmowy, lubię spotkania, celebruję. Nie mam ich dużo, dlatego każdy dla mnie jest jak święto. Każde wyjście na kawę, na herbatę zdarza się raz na miesiąc. Już wcześniej kiedyś spotykałem się z ludźmi co kilka dni praktycznie lub codziennie na jakąś kawę, herbatę z jakimś znajomym, kolegą z pracy, koleżanką, jakąś dziewczyną. Ciągle jakieś biznesowe spotkania. Mnóstwo tych interakcji. Byłem, byłem zarzucony interakcjami, które nic nie zmieniły w moim życiu. Po prostu mam jakieś tam półtora tysiąca znajomych na Facebooku. Media społecznościowe nie sprawiły, że mam bogatsze życie towarzyskie. Miałem bogatsze życie towarzyskie, jak nie miałem mediów społecznościowych, wierzcie mi. To jest niesamowite odkrycie, że życie bez mediów społecznościowych, bez ciągłego łapania się za kieszeń z telefonem, dało mi o wiele większy spokój. Bardziej skupiam się na sobie, może zabrzmi to egoistycznie, ale no, nawet kiedy jesteśmy w mediach społecznościowych, to się skupiamy na sobie chyba za bardzo, bo podglądamy cudze życie, żeby się porównywać, albo pokazujemy swoje życie innym. Jacy to jesteśmy zajebiści, co dobrego zjedliśmy, gdzie pijemy kawę i tak dalej. Słuchajcie, zabłądziłem, autentycznie nie wiem, gdzie jestem, ale strasznie mi się to podoba. Idziemy tą ścieżką, bo jest taka fajna, patrzcie, jakie słoneczko. Co to jest? <laughs> Dobra, idziemy, chodź. To jest niesamowite, jak bardzo lubię chodzić z nim. Więcej pomysłów mam, mniej rzeczy mnie rozprasza, nie żyję cudzym życiem, nie przejmuję się, co ktoś o mnie myśli, nie przejmuję się, jak wpływam na innych ludzi. Nie pamiętam tego aktora, jak on się nazywał. Ale to jest aktor, który ma właśnie taki vibe takiego samotnika w sobie. On właśnie kocha psy. Może wy znacie to, napiszcie w mailu. Jak sobie przypomnę, to na pewno powiem. W każdym razie bardzo się z nim zgadzam. Zrozumiałem to, że rzeczywiście jest coś takiego niesamowicie pociągającego w angielskim słowie solitude. Mówi się, że to jest odizolowanie, samotność, solitude. To ciężko to na polski przetłumaczyć. Tak jakby Polacy mieli tylko pejoratywne określenia słowa solitude.
A dla mnie to jest taka spokojna izolacja, odizolowanie, samotność, takie pomieszanie z błogostanem, bo solitude wiąże się właśnie z osiągnięciem błogostanu, pokoju, pokój, peace. Kurczę, angielski ma bogatsze określenia niż polski niestety. Przepraszam purystów językowych i patriotów wszystkich, ale uważam, że słowo solitude nie ma w języku polskim określenia, albo ja mam bardzo ubogie słownictwo. To drugie jest całkiem możliwe. <laughs> Piszcie mi w mailu, jeżeli znacie jakiś dobry odpowiednik solitude. Odosobnienie. Takie spokojne, samotne życie może być bardzo szczęśliwe, jeżeli nie nadamy mu żadnych takich negatywnych łatek. Najgorsze jest życie samotnika, który łaknie kontaktu z ludźmi i jest desperacko narzucający się. Needy po angielsku to się ładnie nazywa, needy. Taki bardzo chcesz, żeby wszyscy cię lubili, narzucasz się ze sobą, swoim zdaniem, opiniami, sobą, swoim czasem, swoim ciałem, <laughs> obecnością, głosem, mówieniem. To jest straszne. Można odnaleźć pokój w byciu samemu, być sobie panem, decydować o swoim czasie, o swoich wakacjach, pracy. Oczywiście, kiedy masz odpowiednie warunki, kiedy masz odwagę, żeby dokonywać zmian finansowych, zawodowych w swoim życiu, lokalizacyjnych, jeżeli nie jesteś, nie czujesz się przywiązany do żadnej rzeczy, prawnie, emocjonalnie. Ktoś może powiedzieć, że to życie samoluba. No tak, ale samolub to jest ktoś, kto odrzuca, porzuca kogoś, zostawia. A ktoś, kto nigdy nie miał, czy jest samolubem? Możesz wstawać, o której chcesz, szczególnie kiedy pracujesz zdalnie. Ja uczę takich rzeczy na moim coachingu, na moich warsztatach, jak stworzyć takie życie oparte na zarabianiu na pasji, na swojej wiedzy z każdego miejsca na ziemi. Sam to robię od ośmiu lat. Możesz żyć gdzie chcesz, z kim chcesz, jeść co chcesz, o której chcesz, w jaki sposób chcesz. <laughs> Możesz wybierać nakrycie, miejsce, możesz siedzieć przed YouTube'em, <laughs> ulubionym programem. Nikt ci nie powie, że masz się ubrać tak czy nie inaczej. Nikogo nie obrazisz, nikt się na ciebie nie obrazi, bo podjąłeś decyzję, że na wycieczce zwiedzisz to muzeum, a nie to muzeum. Będziesz siedział do której chcesz, możesz pójść spać, o której chcesz, spotkać się z kim chcesz, robić to, co chcesz, kiedy chcesz. Niesamowita wolność. Może niektórzy ludzie nie lubią tej wolności, wolą, żeby ktoś decydował, ale to jest kwestia właśnie osobista bardzo. Kiedyś zawsze byłem w związkach, oceniałem się negatywnie w momencie, kiedy te związki się kończyły. Zawsze winiłem się za to w jakiś sposób, że ktoś ode mnie odszedł, bo byłem taki czy owaki. I goniłem za ludźmi.
Goniłem za kobietami, pięknymi kobietami szczególnie, dlatego że budowałem swoje poczucie własnej wartości na jakimś wyobrażeniu statusu, że będąc jakąś piękną kobietą, to niejako to świadczy o moim jakimś statusie mężczyzny, dlatego że takie wzorce przekazuje nam popkultura w filmach, serialach, magazynach kolorowych, teraz w internecie, rolkach, instagramach. Przede wszystkim kinematografia stworzyła taką wizję. Te słynne komedie romantyczne, piękni, młodzi, zakochani, wiecznie razem, a jak nie, to nieszczęśliwi, ciągle zgorzkniali, brudni, nie myjący się. <laughs> Żyjemy w takich schematach, takich kliszach. Nawet nie wiemy czemu ulegamy tym kliszom, ulegamy tym trendom, zamiast stworzyć swoją, zupełnie swoją własną historię, swoją własną receptę na, na szczęście. Ktoś powie, że Radek, no ale są badania takie świadczące o tym, że ludzie, którzy są z kimś, to żyją dłużej. Jest w tym odrobina prawdy. Chociażby dlatego, że potrzebujemy interakcji. Ale wydaje mi się, że to wtedy właśnie brak człowieka drugiego tworzy problemy w naszej psychice, kiedy my z tego powodu, z powodu tego braku w jakiś sposób się źle oceniamy, źle się czujemy, nadajemy sobie łatkę, porównujemy się do innych. Słuchajcie, można żyć samemu i być z ludźmi. Można należeć do klubów, przyjaźnić się z kimś, ustalić pewne granice, że słuchaj, lubię mieszkać sam, lubię żyć według własnych zasad, ale lubię ciebie. Jeżeli to akceptujesz, to super, jeżeli nie, muszę się z tym pogodzić. Wydaje mi się, że taki związek byłby fajny. Jest to w ogóle wbrew wszelkim zasadom religijnym, społecznym, <laughs> wiem, tworzącym rodzinę, prawda, społeczeństwo, podstawową komórkę społeczeństwa, żeby mieć dzieci. Nie da się żyć oddzielnie. No ale słuchajcie, jak wiele takich wspaniałych rodzin, które miały takie plany, takie projekty, żeby żyć razem, przetrwało. No, jaki procent waszych znajomych po czterdziestce jest razem? Większość moich znajomych jest już po rozwodzie i najczęściej koledzy płacą alimenty, muszą kłócić się z byłą żoną o, o, o widzenie z dziećmi, albo dzieci już się do nich nie odzywają. Ja wiem, że wielu z was ma dzieci, nieszczęśliwa w związku. Chcę wam tylko powiedzieć, że ja nie mam nic przeciwko <laughs> związkom. Uważam, że jeżeli ktoś jest szczęśliwy, trafił na tę osobę, to gratulacje. Ja nie mówię tego jako zgorzkniała osoba, bo też byłem w fajnych związkach i często sam ja kończyłem na własne, na własne życzenie, bo chyba po prostu jestem osobą, która lubi niezależność. Tak, niezależność. I nie chcę sprawiać, żeby ktoś był nieszczęśliwy z mojego powodu. Nie chcę się z kimś siłować, negocjować codziennie. Nie potrzebuję określać się przez to, czy jestem przez kogoś akceptowany, kochany. Nie potrzebuję zewnętrznej walidacji. Sam dla siebie jestem sędzią i chyba jestem swoim najlepszym przyjacielem, bo wydaje mi się, że kluczem do szczęścia jest lubienie siebie. Jak nie lubisz siebie, to źle siebie traktujesz. Jak nie lubisz siebie, to wrzucasz w siebie śmieci, jedz- śmieciowe jedzenie, nie śpisz po nocach, oglądasz byle co, oglądasz bezsensowne rolki, które pobudzają twoje emocje, jesteś rozlazły, grasz gry, w których tylko wygrywasz, ale w życiu rzeczywistym nie wygrywasz, nie robisz nic, co zbliża cię do twoich celów, marnotrawisz czas, pobudzasz swoje emocje, dopaminkę, żyjesz tylko po to, żeby jeść, wydalać i zabawiać się. Ciągle się zabawiać, ciągle zabawiać. Życie to jest wieczna gra, bodźce, no ale czy tak się da? Dobrze wiesz, że przychodzi szybko znudzenie takim życiem. Stoisz dalej w miejscu, nic się w nim nie zmienia i po jakimś czasie okazuje się, że jesteś nieszczęśliwy i nie lubisz swojego życia, nie lubisz siebie. Kluczem do szczęścia jest akceptacja siebie, polubienie siebie, ale bycie też szczerym z samym sobą. Jeżeli coś w twoim życiu nie wychodzi, muszę zerknąć na mapę, bo już nie wiem, gdzie jestem. O, dobrze, idziemy. Jeżeli coś w twoim życiu nie wychodzi, to kluczem do skutecznej zmiany jest przyznanie się szczerze przed samym sobą, że to moja wina. Branie odpowiedzialności. Branie pełnej odpowiedzialności za wszystko, co się w twoim życiu wydarzyło. Nawet kiedy miałeś takich i takich, śmakich rodziców, urodziłeś się w takim, takim kraju, masz taki i taki wygląd, to mogę podać ci setki przykładów osób, które mają gorszy od ciebie wygląd, gorszych rodziców mieli lub ich wcale nie mieli, a wyszli na prosto. Są szczęśliwi. Sam dobrze wiesz, że są tacy ludzie. Nie muszę ci podawać takich przykładów. Więc wszystko to są wymówki. Więc kluczem jest znalezienie w sobie samym swojego najlepszego przyjaciela. Bądź swoim najlepszym przyjacielem. Możesz zacząć od praktyki zrobienia sobie dobrze poprzez zrobienie sobie takiego harmonogramu idealnego dnia. Jak chcesz, żeby wyglądał twój idealny dzień? I to nie mówię o weekendzie, tylko mówię o takim dniu, gdzie normalnie ludzie chodzą do pracy, to może być wtorek, środa. Tak od wstania aż do pójścia spać. Opisz ze szczegółami, jak wygląda twój dzień, gdzie mieszkasz, jak wygląda miejsce, w którym mieszkasz, gdzie się budzisz, z kim, czy sam, co robisz, co myślisz, jak wyglądasz, jak się czujesz, co jesz, na co patrzysz, co słyszysz, co widzisz dookoła siebie, co zamierzasz robić tego dnia, godzina po godzinie. I to ćwiczenie bardzo dużo ci opowie o tobie samym. O tym, jakim jesteś człowiekiem, czy coś wartościowego chcesz na tym świecie pozostawić po sobie, czy chcesz żyć tylko i wyłącznie dla siebie, czy chcesz do końca życia już żyć tylko, nie wiem, otoczony jakimiś samymi przyjemnościami, pięknymi ludźmi, życiu w luksusie. Są takie marzenia, ale czy ci ludzie są szczęśliwi? Historia i newsy, wiadomości pokazują setki osób, znanych celebrytów, którzy mimo tego, że mają wszystko fizycznie, materialnie, urodę, sławę, pieniądze, powodzenie u płci przeciwnej lub tej samej, w zależności od orientacji, często te osoby są nieszczęśliwe. Karzą swój organizm różnego rodzaju używkami, które niszczą ich organizm. Oddają się pewne aktywności po to, żeby zagłuszyć swój ból, ponieważ Uganianie się za wieczną przyjemnością nie dało im szczęścia. Ja nie piję alkoholu od naprawdę już od wielu lat. Ostatnio wypiłem piwo, to było dwa lata temu, z sąsiadem, towarzysko. Ale nie dlatego, że jestem abstynentem lub nie pijącym alkoholikiem, ja po prostu nie lubię pić alkoholu. Nie lubię tracić kontroli nad sobą, mimo tego, że nigdy mi się film nie urwał, nie robię głupot, zawsze upijałem się na wesoło, ale mimo tego nie lubię tego. Uważam, że to jest głupie, niezdrowe i tyle. Nie obrażę się, ktoś poczęstuje mnie winem, wypiję raz na, zdarzy mi się na jakiejś uroczystości toast. Po prostu nie piję alkoholu. Nie palę papierosów. Wiem, że są powodem okropnych chorób. Niszczy organizm, niszczy naszą urodę, naszą skórę, wygląd, relacje, bo cuchnący oddech i tak dalej. To jest obrzydliwe. Niepotrzebnie wydajesz pieniądze też. Nie lubię narkotyków najbardziej. Narkotyki są najgorsze, bo narkotyki powodują, że nie jesteśmy sobą. Sztucznie się w jakiś sposób stymulujemy. No i często robią z nas niewolników, a ja nie lubię być niewolnikiem czegokolwiek i kogokolwiek. No wydaje mi się, że dobrze siebie traktuję. <laughs> Dobrze siebie traktuję. No i jeszcze jest parę rzeczy, nad którymi bym musiał popracował. To jest ten wewnętrzny dialog, ale nad tym pracuję. To jest moja sprawa, moja rzecz. I ciągle nad tym pracuję. Jestem człowiekiem projektem. Ty też możesz być takim człowiekiem projektem. No bo czy jest ktoś idealny na tym świecie? Fajnie mieć jakieś zadanie, jakiś projekt. Zastanów się, co chciałbyś sobie zmienić. I dopisz do tego idealnego dnia, że już to zmieniłeś i jak żyjesz. I życzę Ci, żebyś miał ogromną frajdę z tej podróży, jaką jest właśnie tworzenie idealnego swojego życia, rozpoczynając od jednego dnia. Opisania jednego dnia, bo żeby dotrzeć do jakiegoś portu, trzeba wiedzieć, do którego portu chce się dotrzeć, bo inaczej będziesz krążył po tym morzu, wiatry będą cię rzucały, będziesz też podlegał perswazji innych ludzi i ich planom na twoje życie. I zaczniesz żyć powoli cudzym życiem, złotoustym różnym guru internetowym, pseudo-coachom, politykom, którzy mają dość perswazyjny język, za którym kryją się ich jakieś beznadziejne interesy. Nie ulegaj cudzym podpowiedziom, stwórz swoje życie, bądź swoim własnym projektem, żyj niezależnie i stań się swoim najlepszym przyjacielem. Taki mam przekaz na dziś. Będę Ci bardzo wdzięczny, jeżeli klikniesz przycisk subskrybuj. Pozdrawiam, hej!
Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, mam dla Ciebie prezent. Wystarczy, że wejdziesz na stronę lepiej teraz kropka p l i zapiszesz się na newsletter Lepiej Teraz. Otrzymasz ode mnie w prezencie e-booka z siedmioma potężnymi lekcjami życia wielkich stoickich mędrców oraz mój autorski journal Lepiej Teraz. Dodatkowo będziesz też na bieżąco z praktykami i lekcjami, które dadzą Ci wolność i życie, o którym marzysz. Serdecznie zapraszam.